Cześć, z tej strony Julia Kostera, możecie mnie kojarzyć z Instagrama, YouTube'a czy TikToka. Dzisiaj ponownie po dwóch latach postanowiłam zawitać u Maniewskiego. Ostatnio robiliśmy strzyżenie, tym razem trzeba, jak widzicie, naprawić mój blond. Jeżeli jesteście ciekawi efektu końcowego, tak jak ja, to zostańcie z nami do końca. Ja nie mogę się doczekać.
Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj na moim fotelu jest Julia. Dzień dobry, cześć Julia.
Cześć.
Cześć, fajnie, że jesteś, bardzo dziękuję.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Dawno się nie widzieliśmy, bo chyba minęło dwa lata.
Coś koło dwóch lat.
A więc powiedz mi troszeczkę, co się działo mniej więcej w tym czasie z twoimi włosami.
Rozjaśniałam, trochę katowałam, ale w lipcu stwierdziłam, że stop.
Że stop.
Tak. I od lipca nic z nimi nie robiłam.
Mhm.
Przywiązałam większą uwagę do ich pielęgnacji, jakieś olejowanie, specjalne odżywki, suplementy, nie wiem, czy to coś daje.
Zawsze.
No i wracam, ponieważ czuję się lepiej, gdy jest troszeczkę jaśniej u góry, także mam nadzieję, że uratujesz mi włos.
Okej. Próbujemy, chociaż powiem Ci szczerze, że podoba mi się ten efekt tych Twoich tutaj naturalnych włosów. Ja wiem, że Ty, tak jak i każda z Was dziewczyny, jeżeli macie troszeczkę za dużo odrostu, to czujecie się już tak za, za ciemno, za szaro. Natomiast pamiętajmy też o tym, że teraz ciemniejsze odrosty będą wracały do mody. Nieźle to wygląda, a na pewno jest to bardzo bezpieczne i zdrowe. Ale wiem, jak jest, chcesz być pewnie troszeczkę bardziej rozświetlona. W dzisiejszym odcinku będę chciał się bardzo skupić na tym, jak rozjaśniać włosy, ale bezpiecznie i dobrze. A więc nawet się cieszę, że to Julia sama sobie zrobiła taki stop, a teraz ja będę mógł zrobić dobry pomysł na, na to rozjaśnienie, ale jednocześnie za bardzo tych włosów no, nie niszczyć, tak? A więc pamiętajcie o tym, żeby zdać się zawsze na fachowca, bo to jest bardzo ważne. Czasami przychodzicie do salonów fryzjerskich, fryzjer mówi, że już tych włosów bardziej rozjaśniać nie można, a no niestety często panie chcą jeszcze jaśniej, jaśniej. I pamiętajcie o tym, że jeżeli taki impuls już poszedł od fryzjera, to to jest bardzo ważne, z jakiegoś powodu to powiedział. Nic to nie da, że zmienimy fotel i pójdziemy gdzie indziej, no bo najczęściej wracamy albo wracacie właśnie do nas po to, aby jednak zrobić te włosy w sposób bezpieczny i zdrowy, no bo po to są dobre, profesjonalne salony fryzjerskie, żeby właśnie Wam, drogie panie, doradzać bezpieczne koloryzacje. A po czym poznać, że włos ma już dość? No przede wszystkim po tym, jeżeli się już kruszy, nie ma elastyczności, urywa Wam się w końcówkach. Warto sprawdzić taką elastyczność włosa. Jeżeli ten włos w jakikolwiek sposób się kruszy, Wam się już po prostu w końcach nie podoba, to znaczy, że gdzieś ta przesada z rozjaśnianiem mogła nastąpić. Ale my na fotele mamy dzisiaj Julię, która swoje włosy ma bardzo ładne i naturalne, natomiast faktycznie w końcach troszeczkę się już Julia tutaj wydarzyło sporo.
No, trochę się podziało.
<laughs> Trochę się podziało. Ty jeszcze też ochładzasz chyba sobie cały czas ten kolor, tak?
Tak, tak. Jestem przyzwyczajona właśnie do takich zimniejszych kolorów, bo jak się robi żółtko, to ja już, już nie, już nie i nakładam sama toner, no i się trochę wysuszają.
Mhm. I rzeczywiście one w końcach czuć, że są takie szorstkie, czuć, że ten włos już po prostu no, jest zniszczony. No to chyba widzisz wszystko, o co chodzi. A więc ja się strasznie cieszę, że trafiłaś do mnie, ponieważ dzisiaj zrobimy ten kolor najbezpieczniej jak się da.
Mhm.
Będę chciał troszeczkę ożywić Tobie blask i, i połysk w tych końcówkach. To też czasami jest taka trochę ślepa uliczka.
do której trafiłaś, ale wy też dziewczyny czasami do takiej trafiacie. Jeżeli ten kolor jest ochładzany, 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 to on w którymś momencie robi się taki troszkę za brudny. A więc my dzisiaj Julii będziemy chcieli ten kolor bardziej rozświetlić, ale oczywiście nie możemy go już rozjaśniać i do tego użyjemy też magicznej odżywki, która będzie powodowała taki bardzo ładny, nowy połysk i kolor Julii. Chciałbym jednak chwilkę teraz o cięciu.
Słucham.
Słuchaj, to już czuję nastawienie. Nie chcesz, nie chcesz skracać pewnie.
Nie, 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 nie. W sensie...
No to właśnie. I to mam też najczęściej w salonie, proszę Państwa.
<laughs>
I tak właśnie muszę tutaj negocjować, że tak powiem, z kobietami każdy centymetr.
Możemy minimalnie te zepsute końcóweczki, ale tak minimalnie, to się mogę zgodzić.
Ja nie chcę Tobie skracać dzisiaj za bardzo włosów z długości. Chciałbym zrobić Tobie trochę ładniejszy kształt. Zobacz, jak wyczesuję włosy Twoje, to w końcach, o, mamy taką sytuację. Co Pani na to?
Nieciekawa sytuacja.
No nieciekawa sytuacja.
<laughs>
A więc jeśli sytuacja jest nieciekawa, to mam taką propozycję. Zastosujmy jak najlepsze wycieniowanie włosów. Natomiast jeżeli te włosy tutaj będziemy cieniowali, to zobacz, ja potrzebuję dosłownie dotknąć te kilka centymetrów, ale zrobić tutaj zdecydowanie inny rodzaj cięcia. Nie zostawić takich włosów, które właśnie pokazują niestety, że masz włosy troszeczkę zniszczone, czyli wyrównać te wszystkie włosy, ale pod dużym skosem, tym samym doprowadzić do jakiejś linii, a tym samym doprowadzić do bardzo ważnej jakości. Ok?
Zaufam.
Cieszę się.
<laughs>
Będziesz wyglądała świetnie. Rozumiem Twoje włosy, rozumiem, co to są włosy słowiańskie i rozjaśniane, a więc dopasuję się do tego. Zrobimy lepszy kształt i po prostu te włosy będą zdrowsze i sama zobacz, jak będę się czesała, że ich tak naprawdę optycznie zrobi się nawet trochę więcej.
Mhm.
A poza tym pozbędziemy się tego efektu takiego puszenia, pierzenia i efektu, że te końce są właśnie takie, o, pourywane, tak? Bo tego po prostu nie chcemy. Jest zgoda?
Wyrażam zgodę. <laughs>
I mamy to nagrane. E, a więc zapraszam teraz do, do mycia i, i cóż, i rozpoczynamy pracę. Często pytacie mnie, czy można farbować lub rozjaśniać włosy w ciąży. A więc po pierwsze, jeśli zawsze to robiłaś, to oczywiście tutaj mm, nie ma takiego problemu, aby kontynuować to podczas ciąży. Oczywiście nigdy nie zaleca się tego robić pierwszy raz w ciąży, na przykład rozjaśniania, ponieważ tutaj skóra może w jakiś sposób zareagować, może Cię ta skóra swędzieć, mogą być jakieś podrażnienia. Oczywiście zawsze najlepiej jest wybierać metody najmniej e, takie, które mają ingerencję ze skórą, czyli jakieś delikatne pojaśnienia, balejaże, czyli mm, koloryzacje, które nie mają bezpośredniego kontaktu ze skórą. No i oczywiście wszystkie formy e, później coraz bardziej delikatne. Pamiętajmy, że po rozjaśnieniu jest farbowanie, po farbowaniu tonowanie, no i oczywiście najbardziej delikatną formą koloryzacji to zawsze będą odżywki koloryzujące. No dobrze, a więc zgodnie z umową końce mamy tylko i wyłącznie wyrównane. Mamy takie bardzo delikatne podcięcie końcówek. Niestety tutaj wszystkie włosy, które są po bokach, nie mogę ich nawet dotknąć, zgodnie z tym, co Ci obiecałem, tak?
Mhm.
Więc ja nie, nie zasnę dzisiaj przez Ciebie.
Nie, nie wyżyłem się artystycznie.
Przepraszam.
<laughs> Niespełniony się czuję, słuchaj.
<laughs> Przepraszam, może następnym razem.
Do, a, trzymam za słowo. Ok, teraz przechodzimy do tego cieniowania. I tutaj, Julia, pamiętaj, że troszeczkę będziemy je cieniowali, dobrze? A więc nie stresuj się, proszę.
Mhm.
O, tu mamy takie przeróżne długości tych włosów. A więc na górze muszę ściąć ich trochę więcej. Nie bój się tego, dopiero dalej będziemy się łączyli z całym tym cieniowaniem. No dobrze, to w takim razie do dzieła. Zaczynamy pracować. I tutaj właśnie takie kwiatki nam wychodzą. A więc mamy przeróżne długości włosów. I tutaj dziewczyny też często jest tak, że no nie upierajcie się z fryzjerami, nie walczcie z nimi, nie negocjujcie centymetrów, bo to nie zawsze ma sens. A więc jak fryzjer twierdzi, że coś trzeba pociąć, to może trzeba. Tu u Julii też mam taką sytuację, mam nadzieję, że to dobrze teraz widać, że mamy takie pojedyncze włosy, tak? I te włosy no absolutnie trzeba wyrównać, bo one będą powodowały tylko dodatkowy efekt spuszczenia. A więc my wyczesujemy sobie takie pasmo i chcemy tutaj zrobić jak najlepszą jakość tych włosów, a jakość ma być taka. A więc po takim obcięciu, oczywiście, że te włosy będą teraz zdrowsze, będą lepsze, no bo niestety włosy Julii mamy troszeczkę e, pomęczone, jaka minka.
Trochę poleciało.
No kilka tych włosków dosłownie.
<laughs> Troszeczkę.
No troszeczkę nie bój się, słuchaj, no musimy te włosy tutaj trochę bardziej wycieniować na górze, ponieważ bardzo są poniszczone.
<laughs>
Ale w związku z tym nie wypuszczę Cię dzisiaj tak po prostu stąd, bo chciałbym, żebyś te włosy sobie dobrze też regenerowała w domu. My dzisiaj zrobimy wszystko, co najlepsze, ok? A więc będę chciał Tobie taką pielęgnację też dzisiaj wykonać, ale, ale Ty kontynuuj to koniecznie w domu. A więc dziewczyny, pamiętajcie wy również, jeżeli macie włosy takie kruszące się, łamiące, niesforne, z którymi nie możecie sobie poradzić, to bardzo ważne, żeby te włosy dostały proteiny i humektanty. A więc bardzo istotne, aby spróbować produkty już sprawdzone. Ja tutaj będę chciał Wam na pewno zarekomendować markę davroe, czyli produkty wegańskie, które właśnie sporo takich protein zawierają. I to jest niesamowite, że włosy słowiańskie mogą mieć i super regenerację, i jeszcze większą objętość. A więc będziemy stosowali sobie taką odżywkę i będę też chciał, żeby Julia używała tą maskę z jożobą w domu, ponieważ chcę, żeby te włosy były regenerowane, były coraz mocniejsze i żeby no, pozbyć się trochę tego efektu takich pokruszonych końcówek, a, a skupić się teraz bardzo już na, na regeneracji włosów. Cały czas też w pracy używam sobie ten spray, którym musimy rozczesywać włosy, żeby dobrze z nimi pracować, bo te włosy nam bardzo schną, ale to przez to też, że, że są po prostu przesuszone w końcach i zniszczone, a więc spryskujemy sobie włosy po to, żeby nie szarpać, a więc pamiętajcie też to, dziewczyny, żeby włosy przy rozczesywaniu nie były szarpane, bo one jeszcze bardziej będą się wtedy kruszyły i urywały. No dobrze, a więc jeszcze raz, Julia, dla Twojego uspokojenia, nie bój się. To, co teraz skracamy tą koronę, to jest tylko no, kilka centymetrów włosów na górze. Zobacz, te wszystkie włosy tu zostają, ja ich nie dotykam, dobra?
Wiem, wiem, ufam.
No to są takie niektóre długości. O, tu na przykład ciągnę teraz takie długie włosy Tak?
Mhm.
A tu mam dziurę.
One się wykruszyły przez ten blond właśnie?
No tak. Tak, między innymi też. Nie wiem, czy jakieś dużo używasz też rzeczy, coś ciepłem, jakiś prostownic, nie wiem, suszarek używasz?
Suszarki tak. Um, czasami zakręcę włosy, ale staram się rzadko.
Zależy mi na tym, żeby ta linia była prosta, żeby była ładna.
Mhm.
Zobacz, widzisz teraz jakość?
Mhm.
No i takie włosy będą się lepiej układały. I takie włosy też będziesz miała na dłużej ładniejsze. Mniej się będą rozdwajały, mniej się będą puszyły, no i na pewno nie będą się kruszyły, bo kruszą się takie właśnie nierówne włosy i osłabione, bo są to włosy, które po prostu nie mają w sobie elastyczności dobrej. Dobrze, sprawdzam sobie tylko teraz jeszcze długość tą stronę. Ok, i teraz te włosy mamy wszystkie pięknie wyrównane. Grzywkę specjalnie Tobie zostawiłem.
Mhm.
Powiedziałaś mi, że lubisz taką dłuższą.
Mhm.
Tak?
Tak.
Ja tylko kosmetycznie sobie ją dotknę. O, i zobacz, co się dzieje w grzywce. To jest dopiero niespodzianka. Widzisz, co się dzieje? Patrz, wyczesuję grzywkę i tu mam takie, o, takie... Ciągnę jednego długiego włosa na przykład. A więc grzywkę zostawiam całą długości tu. Tego włosa sobie tutaj skracamy. Hopa. Tym sposobem ta grzywka zostanie właśnie taka długa, jak lubisz. Jeśli jesteś posiadaczką włosów suchych, a w szczególności włosów kręconych, pamiętaj o tym, żeby uważać zawsze z rozjaśnianiem. E, a więc jeżeli masz ochotę na rozjaśnienie, to jeszcze czasami pewnego rodzaju formy balejaży, e, czy też mm, farb rozjaśniających wchodzą w grę, ale nie mocne rozjaśnianie rozjaśniaczem, jeżeli chcesz mieć jeszcze włosy nadal kręcone. W przeciwnym wypadku, jeżeli te włosy będą za bardzo rozjaśnione, mogą ulec zniszczeniu, a pamiętajmy, że włosy kręcone to włosy suche, a więc jeszcze bardziej je przesuszymy i już nigdy możesz nie odzyskać tak ładnego, sprężystego, naturalnego skrętu. No dobrze, i co teraz będziemy robili dalej? A więc dzielimy sobie teraz tą całą koronę na, równo na pół. Będzie to dla nas trochę wyznacznik długości, do której będziemy chcieli wycieniować resztę włosów, żeby spróbować je troszeczkę połączyć, żeby te włosy Julii zostały w długości już takie same, ale żeby w kształcie dookoła, przy dobrym cieniowaniu, właśnie nabrały tej lepszej jakości. Opa. I nacinamy te włosy w taki sposób, żeby były ładnie połączone. I dzięki temu mamy w tym momencie takie połączenie zrobione góry z tymi dołami, ale te doły są, zobacz, nadal ciężkie.
Mhm.
Jak widzicie, kończymy właśnie koloryzację u Julii, którą wykonała Kasia. Zrobiliśmy bardzo delikatne refleksy. Nie chciałem tutaj zgodzić się na jakąś mocniejszą dekoloryzację włosów albo jakieś globalne rozjaśnianie. A więc Kasia bardzo taką delikatną metodą refleksu na bardzo słabym procencie wody e, zrobiła cienkie, pojedyncze refleksy e, na naturalnym kolorze Julii, bo chcemy, żeby troszeczkę tego naturalnego koloru było więcej widocznego również od nasady. Natomiast bardzo zależało też nam na tym, aby Julia przy twarzy miała ładniej rozświetlone włosy, trochę bardziej porozjaśniane.
Natomiast takie konturowanie kolorem naturalnym pozostawiliśmy pod spodem. Przez to ten efekt jest wykonany bardzo delikatnie, na słabych oksydantach, żeby absolutnie nie naruszyć struktury włosów Julii. Ale tak jak mówiłem Wam na początku, mamy jeszcze troszeczkę przybrudzony ten odcień Julii na końcówkach, a więc będziemy teraz robili następujące kroki. Chcemy trochę bardziej jeszcze oczyścić ten kolor w końcówkach. A więc przede wszystkim rozpoczynamy ten etap od tego, że oczyszczamy to specjalnym szamponem, właśnie oczyszczającym davroe. On bardzo delikatnie jeszcze ściągnie nam takie zabrudzenia, które mamy w końcówkach, a więc jest też świetnym początkiem do tego, co chcemy zrobić Julii dalej. Dalej chcemy te włosy odżywić, ale dać specjalną odżywkę koloryzującą davroe. I tutaj zdecydowaliśmy się na wybór bardzo modnego odcienia Perfectly Nude. A więc davroe Chroma, odżywka koloryzująca, która ma przepięknie teraz dać tym włosom subtelny odcień blondu w końcówkach, właśnie taki oczyszczony w całości i wyrównany, z bardzo dużym połyskiem. To jest świetne rozwiązanie. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie sobie kurację davroe Chroma, czyli zabawę też i kolorem, zrobić w domu, to zawsze rozpoczynamy ją właśnie od tego, aby oczyścić na początku włosy, dobrze je przygotować. Ten efekt wtedy będzie trochę bardziej wzmocniony, a następnie nakładać te odżywki kolorowe. Jeżeli chcecie wykonać sobie taką koloryzację w domu, to warto też wiedzieć, że mamy bardzo szeroką gamę kolorystyczną, a więc od delikatnych róży po mocniejsze, miedziane odcienie, lekkie wrzosy i fiolety, no i oczywiście piękne wzmocnienie blondu albo brązu. To wszystko możecie wykonać sobie w domu, nie niszcząc włosów, bo pamiętajmy, że to jest odżywianie włosów, które ma domieszkę koloru. Już nie mogę doczekać się, żeby pokazać Wam efekt zmiany Julii. I gdyby tylko obraz i dźwięk mógł pokazać, jakie te włosy są teraz miękkie w dotyku i zdrowe, no to mielibyśmy to. Ale mam nadzieję, że to za chwilkę powie Wam Julia. Wszystkie produkty, które używałem w dzisiejszym odcinku, znajdziecie w opisie filmiku. To co, ciekawi jak wygląda Julia? Julia na pewno ciekawa, bo <gasps> zamknięte ma oczy. To co, odkręcam Cię, dopiero otwierasz?
Mhm.
Dobra, proszę bardzo.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
To raz, dwa, trzy.
Wow. Kozak! W sensie to jest dokładnie to, co chciałam. Ten blond tutaj z przodu.
Dotykaj, dotykaj, nie bój się. Zanim tutaj użyję jeszcze lakier, teksturizer, wszystko, to dotykaj włosy.
Sztosu. Ale kosmos, naprawdę super.
W dotyku są bardzo przyjemne, co?
Mhm, mięciutkie.
Słuchaj, to po prostu wszystko, co zrobiliśmy, ożywiło Twoje włosy, tak?
Takie świeże. Mhm.
Bioactive Naturalis. Niesamowita usługa, która spowodowała to wygładzenie, tą elastyczność włosa. Te włosy się już nie będą tak kruszyły. One będą po prostu zdrowsze i będą lepsze. To jest niesamowite. Bardzo bym chciał tylko, żebyś teraz kontynuowała sobie tym szamponem, ok? I tą odżywką, tą usługę. Czyli tym szamponem teraz tylko myjesz włosy, a tą y, odżywkę nakładasz.
No dobra.
Żeby wzmocnić ten efekt i wydłużyć, bo wtedy do kilku tygodni tak naprawdę będziesz miała świetne włosy, które super się będą układały. Lubisz objętość? To machaj mocno głową.
Mhm. Ja nie mogę się napatrzeć, tak? <laughs>
Trochę tu zadymimy. Jeśli lubisz objętość, to właśnie teksturizer spowoduje tą objętość, bo ma w sobie trochę pudru.
Mhm.
A więc jest to w ogóle świetny preparat dla wszystkich włosów, które, które potrzebują takiej objętości. Hopa. I na koniec dosłownie tylko muśnięcie lakierem. Teraz będzie ładnie owocami pachniało, czujesz?
To poprzednie też ładnie pachniało.
Tak, no wszystko pięknie pachnie. Ale chodzi o to, żeby te włosy miały świetną objętość.
No tak świeżo wyglądają i mówię tak, ro- rozjaśniona jestem, świeża. Brak mi słów.
Bardzo, bardzo mi miło, bo właśnie o to chodziło.
<laughs>
Super jest ten kolor, bo zobacz, on jest taki na pograniczu ciepła i chłodu, bo przechodzi w takie ładne beże, a więc według mnie wygląda to świetnie i nie przesadziliśmy, bo jest sporo też twojego koloru naturalnego i ten piękny, jaśniejszy kontur przy twarzy, w którym wyglądasz według mnie zjawiskowo.
Mhm. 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 Dziękuję.
Julia, pięknie dziękuję i co, do zobaczenia następnym razem?
Oczywiście.
Dobrze, to ja trzymam za słowo i czekam, oczywiście będę odliczał ten czas. Obyś przyszła jeszcze z jeszcze większym odrostem i zrobimy jeszcze lepszą metamorfozę. Dziękuję.
Dziękuję.
Czy zdarzyło Wam się przesadzić z rozjaśnieniem i zniszczyć swoje włosy? A jeśli tak, to jak sobie z tym poradziliście? Dajcie koniecznie znać o tym w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.